Witajcie, moi kochani. Dzisiaj do naszej oferty dołączy przepiękna Kia Sportage czwartej generacji z 2016 roku. Pod maską mamy bezawaryjny silnik 1.7 CRDI o mocy 116 koni. Samochód bardzo bogato wyposażony. Pełna elektryka, asystent pasa ruchu aktywny, wielofunkcyjna skórzana kierownica, duża nawigacja, dwustrefowa klimatyzacja automatyczna, kamera cofania, czujniki parkowania przód i tył, gniazdo AUX i USB, gniazdo SD, sześciobiegowa manualna skrzynia, asystent zjazdu ze zbocza, asystent świateł drogowych, półskórzana tapicerka, dostęp bezkluczykowy keyless, wnętrze utrzymane w naprawdę super stanie. Samochód ma 170 tysięcy tylko przebiegu, porządne opony, 17-calowe fabryczne alufelgi, fabrycznie przyciemnione szyby, czujniki parkowania przód i tył, chrom pakiet zewnętrzny, światła do jazdy dziennej LED, lakier w naprawdę super stanie, jak ogólnie całe auto. Zapraszam Was do oglądania i zakupu. Dużo zdrówka, trzymajcie się, cześć.